Dzień dobry, Wikunia. Wikunia ma 2 miesiące i 10 dni, tak? Czy nie? Co Wikusia potrafi już? Co nasza Wikusia potrafi? Zaczęliśmy troszkę gaworzyć, tak? Gaworzyć, mamy dłuższe włoski, tak? Agu, agu, gu, gu. No, porozmawiaj troszkę z mamą. Porozmawiaj troszkę z mamą. Ej, kto to tak pięknie? Ej, agu, o, troszkę, troszkę, a kuku. <laughs> No tak, tak, a kuku. Bawimy się, bawimy się i uwaga, uwaga, a psik! <laughs> O, zlękłam się. A psik! O, a psik! O, a psik! O tak! A psik! A psik! Kochane moje! Kochane moje malutkie! Ogu! Tak, agu! A, agu! No, no, szybciutko, szybciutko, szybciutko. Agu! I co? I co? I co? I teraz będzie czkawa, bo się nałykam powietrza, tak? Będzie czkawa teraz, tak. O! Tu mamy taką pozytyweczkę. Zaraz nakręcimy ją. Nakręcimy ją, tak. Naszą ulubioną. Naszą ulubioną, tak. O tak. Ale mamy pozytyweczkę fajną. A kuku! A kukuś! A gu! Au! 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 Tak, ślicznie! Au! O tak, pięknie!